Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałbym Was prosić o zaangażowanie pod filmem. Więc jeśli jesteś nowa, nowy i oglądasz dopiero pierwszy raz mój jakikolwiek film, proszę zostań na chwilę i zostaw swoją opinię. Już tłumaczę Wam, co mi wpadło do głowy i w jaki sposób jesteście mi w stanie pomóc oraz innym graczom. Nowy patch trwa już tydzień czasu, więc większość z nas już zapoznała się z tym, co nam tutaj przygotowali twórcy i wyrobiliśmy sobie jakąś opinię. Więc jeśli znamy tą swoją opinię na temat nowego patcha, bądź jeszcze sobie budujemy tą opinię w najbliższych dniach, to chciałbym, żebyście pod tym filmem w komentarzach zostawili, nie wiem, niech będą 2-3 argumenty, czy dla Was ten patch jest na plus, czy on jest na minus. Oczywiście proszę, żebyście nie pisali tutaj eseju na 4 strony, tylko po prostu krótko i na temat. Czyli nie wiem, dla przykładu zrobimy, że niech będzie -1, tak, że pierwszy argument, ciężko teraz kogoś zabić na czarnych, 2, moi znajomi odeszli z gry, 3, grałem na mapach żółtych, ale teraz tam się nie da po prostu grać, bo jest miliard graczy. I takie coś wystarczy, krótko i na temat. Oczywiście mogą być mieszane uczucia, tak? Czyli na przykład, nie wiem, 2 argumenty na minus, 1 na plus, bądź nie tylko 3, 4, 5 argumentów, tylko na przykład masz jeden argument, bo nie zauważyłeś innych, to zostaw ten jeden argument. Czy on jest negatywny, czy pozytywny, zostaw i napisz, czy on był dla ciebie na przykład, ten argument jest na plus, czy na minus, na przykład, nie wiem, ekonomia poszła w piach, dla mnie jest to na minus, albo nie wiem, szybciej mi się zbiera materiał, w sensie szybciej mi się wbija narzędzia, dla mnie jest to na plus, tak? No chciałbym po prostu stworzyć taką ankietę z graczy, z Albion, z was, widzów chciałbym stworzyć taką ankietę. No i w czwartek, 7 listopada, zrobić film podsumowujący z waszych komentarzy. Oczywiście nie będę ich wszystkich czytał na filmie, ale chciałbym zobaczyć, czy ten patch przyniósł pozytywne wrażenie, czy bardziej negatywne, a może po prostu był przeciętny, tak? Chciałbym właśnie, żebyście to właśnie teraz wy dali swoją opinię, bo zawsze opieramy się na tych, co wrzucają film na YouTubie, a to zawsze jest tylko spojrzenie jednego zjadacza chleba, a w taki sposób to spojrzymy na całą tak jakby wioskę, tak, co ma do powiedzenia i dzięki temu nowi gracze, jak będą chcieli teraz zacząć grać, albo ci, co chcą powrócić, zobaczą takie realne spojrzenie, a nie tylko jednego typa, co sobie prowadzi monolog na YouTubie i ma coś tam do powiedzenia, tak? Ale tak naprawdę wy również poznacie opinię innych, dzięki temu też coś możecie zauważyć, czegoś wcześniej nie widzieliście, na przykład, że jest coś chujowego, to znaczy beznadziejnego, albo o, jednak racja, to jest na plus, tak, w tym patchu. I pamiętajcie, jeśli dzisiaj ciężko wam coś napisać na temat tutaj tych argumentów. Możecie wrócić do tego filmu za 2-3 dni, bo tak jak mówię, czekam do czwartku po prostu na jakieś opinie. I napiszcie wtedy swoje argumenty za bądź przeciw. Jeszcze jedna prośba z mojej strony. Jeśli z kimś dyskutujecie na temat nowego patcha, to wspomnijcie mu, że może wejść w ten film, zostawić komentarz ze swoimi argumentami tutaj pod tym filmem, bo czym więcej uzbieramy informacji, tym bardziej będzie takie miarodajne do rzeczywistości, jak ja będę robił takie podsumowanie w czwartek, tak? Czy ten patch wyszedł na plus, czy on wyszedł bardziej na minus, a może on jest po prostu gdzieś po środku, tak? Zrobilibyśmy sobie w taki sposób po prostu podsumowanie z waszych opinii. Moją opinię poznaliście pierwszego dnia. Oczywiście w czwartek, jak będę robił podsumowanie, też podam swoje argumenty za i przeciw, bo ja już widzę za i przeciw. Ja nie widzę tylko samych plusów, widzę również minusy na przykład tego patcha, tak? Pograłem tydzień czasu i już widzę minusy, ale to z nimi się podzielę tak jakby po półtorej tygodnia, czyli w ten czwartek, jak już będę robił podsumowanie. To również powiem swoje za i przeciw, ale oczywiście one będą ważyły tyle samo, co każdego gracza, który zostawi komentarz. To nie będzie tak, że o, Driadus ma 5 za, a 2 przeciw, to patch był na plus. Nie, nie, nie. Moje będzie ważyło tyle samo, co wasze, tak, zdanie, no bo to ja niczym nie różnię się od was, tak naprawdę. Dobra, koniec mojego no właśnie. Czekam na komentarze do czwartku, więc jeśli dzisiaj zostawisz argument, a za 2 dni znajdziesz inny, możesz zawsze przecież wrócić i edytować komentarz, bo czas jest przecież do czwartku. Dobra, teraz przejdźmy do tego, co lubimy najbardziej, czyli losowanie. Przechodzimy sobie do losowania, bo jest niedziela, poranek, czas był wczoraj do 18. Listę oczywiście już osób mam, więc za chwilkę przejdziemy do losowania. Dla przypomnienia mamy 5 razy berdycz do wygrania, ale w poprzednim filmiku, jakbyście oglądali, robiłem od 0 do setnego poziomu, tam wypadł taki staw 7.2 i go tutaj mam. I on zostanie wylosowany dla szóstej osoby, bo mi go było szkoda sprzedać. Nie chce mi się tłumaczyć, dlaczego miałbym go sprzedać, bla, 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 za pół ceny, więc wolę Wam po prostu oddać. Jak chcecie, to w poprzednim filmie zobaczycie, dlaczego musiałbym go sprzedać za pół ceny. Więc ten ognisty kostur wpada z kogoś z Was z rąk. I tu macie mój sak dodatkowo. I on nie jest stworzony przeze mnie, on to chyba Champions Swim tutaj jest napisane, go stworzył. Jest to widz, który wygrał nagrodę i dał tam troszkę rzeczy do rozdania i te rzeczy będą dodatkiem oczywiście. On tam sobie wymyślił, w jaki sposób ma być dodane. Ja tutaj bez jego zgody tak naprawdę dokładam ten mój sak. Mam nadzieję, że się nie pogniewa. Dla szóstej osoby.
Ale oczywiście kolejny konkurs będzie we wtorek, więc śledźcie, bo to będą ode mnie nagrody plus od widza tam będą dodatek, więc fajny, fajny konkursik się szykuje we wtorek. Ale dobra, skończmy te moje właśnie no właśnie, to wiecie co, nie będę już tu przeklinał, bo nie wiem, jak sobie widzowie tutaj oglądają. Dobra, przechodzę do losowania, czyli to, co jest najważniejsze dla nas. I przeskakujemy sobie do losowania. Mamy już listę osób, którzy sobie tutaj chcieli wziąć udział w losowaniu. Wpisujemy sobie formułę. Dzisiaj jest 191 osób. Ja sobie pozwolę, że sobie to skopiuję, żeby to nie 50 razy. I pierwsza osoba, która wygrywa werdykt w zestawie, jest to 91 Archibaldeusz, chyba tak to się czyta. Dobra, Archibaldeusz wygrywasz. Teraz następna osoba wygrywa 125. Czarodziejek 02. Również wygrywasz. Dobra, następna osoba. 23 numerek, 23. Husqvarna. Chyba tak. Dobra. Następna osoba to numer 172. 170. Cipostrzal. Dobra, Cipostrzal. Pewnie tu miał być przezły strzał, ale okej. Dobra, Cipostrzał to jest czwarta osoba. Piąta osoba to 135, 135, tutaj Kamar. Dobra, no i bonusowy, czyli ten Fire wygrywa. Już zobaczymy, kto wygrywa jako szósta osoba. To jest 28. Numer 28 to jest osoba, która wygrywa Fire, więc teraz te osoby, które widzą, że są zaznaczone na żółto bądź fioletowo, zapraszam do wysyłania mi invite'a w grze. Ja oczywiście invite od tych osób przyjmę i będziemy się widzieć, kiedy jesteśmy online i ja Wam oczywiście te nagrody przekażę osobiście. Dobra, ja już nie przedłużam, bo ten monolog w dniu dzisiejszym mój troszkę już trwa. Ja Was oczywiście zachęcam do subskrypcji, do zostawienia łapki w górę. Oczywiście najważniejsze zostawienie komentarza ze swoimi argumentami, bo bardzo jestem ciekaw Waszej opinii na temat tego patcha. Dobra, życzę Wam oczywiście miłego dnia, trzymajcie się, hej!